Siemano, jestem KoRnik, a to jest kolejny odcinek Dywizji. Dzisiaj razem z Kapą.
Cześć, poza strzałem.
No to będziemy robili misję stacja przekaźników na dachu.
Przekaźników czy? Nie, przekaźnikowa.
Przekaź... Nie, bo tam w trakcie przekaźnikowa faktycznie.
Warning. Hostiles detected.
Dobra.
I tu jeszcze koleś jest.
Jak, jak widzicie, na sam, na sam dzień dobry mamy już, już jest gorąco.
Mm.
Się dzieje. O dobra, idą.
Warning. Hostiles incoming.
Szybko dać.
Easy teraz jest. O, snajper. Co tutaj robi?
To na dach trzeba iść, dobra.
Tak.
O,
O, tu dwóch. Ale do nich nie celuję, tylko strzelam z biodra.
no szybko idzie. O, ammo.
No to, to się przyda. Przy takich szybkostrzelnych broniach. Jakbym miał w tej M cztery ze sto amunicji, to by było spoko.
Co to jest?
Nie wiem, nie mam tu nic. Czekaj.
Okay, what just lit up?
Trzeba dotrzeć do jakiejś anteny.
Looks like a test station. Checking for signal strength.
Ja mo- mogę sobie tarczę robić.
One of those engineers must have had a clue. Looks like he's running a triangulation. Overkill, but hey, it's good to have standards.
Granat na ciebie to.
A, widzę.
Trzymaj wora.
Ha. Widzisz? Dobra. O, dobra, już się tak uleczę sam.
No to trzeba było mówić. Wora zmarnowałem.
Oj. Wór worowi nierówny.
<laughs>
Tak, złoty.
Złoty, nie złoty dostaniesz za wpierdzie i tak. Jeszcze tam odpalimy coś. Ci jak stękają, jak umierają w ogóle.
Tak.
Aaaa! Aaaa!
Jakby, jakby ich zarzynali.
Kurde, chciałem to... No. Chciałem użyć tej, tej bomby przylepnej, ale nie mam. No, zamieniłem sobie na tarczę.
A.
Ale idealnie, wszyscy by dostali, nie?
Dostaje wpierdol, ale dostanie. Każdy dostanie, tak?
<laughs> No. Jakiś tam znowu biegł. O, tu na jeden z boku był.
E, dawaj go, dawaj.
<laughs> Rozwalił mnie.
Dobra. Tak go załatwiłem. Poszedł z piątkiem.
Ja już go jechałem. To się, to się nie liczy.
Ja go dobiłem.
<laughs> Amunicja gdzieś jest.
Jakaś skrzyneczka, jakaś maska. Mosko na bal przebierańców.
A chyba tu mamy zjechać, co?
Chyba tak, masz.
No, dzięki.
A tam przejść na drugą stronę. Się zajebiście w Chinach zjeżdża.
Bomba, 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 bomba.
Bombastycznie. Tak, z przytupem tam idziemy.
Tak, wybuchowo jest.
O.
Czekaj, ja, ja mogę sobie zrobić tak teraz. I teraz nas nie dogonia. Tam jakiś złoty jest.
No właśnie, widzę. O, dobra. Idę do ciebie.
No, leżysz. A nie mogę cię wstać. Znaczy nie, jest trwa reanimacja, ale mi się nie pokazało w ogóle.
Ale gdzie on jest? Tutaj jest.
Tam jest. Zaraz go granatem wypłoszę. Dam radę. Nie dam rady. Kurde. Już go prawie miałem, nie?
No mówię, że nie dasz rady, no to... Na wszelki wypadek.
No, no ale do, dobrze. Lepiej, żeś tego tam... Trzeba patrzeć na te teksty, słuchać, co oni mówią, bo tak czas, czasami te teksty są epickie.
Dobra.
Ty może my też zrobimy taki, taki odcinek dwuznaczny. <laughs>
No nie, nie spamuj. <laughs>
Bomba.
Widziałem. Druga.
Ale dostałem krwawienia. Nie, nie dostałem krwawienia, dobra.
Nie, bo ja strzeliłem. To nie powinno się ten.
Aha. <laughs>
Coś tu płyną, jak coś byś mógł się, się zapalić.
Nie, to była wybuchowa, a nie taka podpalająca. Podpalające to były w jednej tam misji jakiejś. Pełno ich było.
To jest jakiś ammo.
O, tam byliśmy.
Aha, dobra.
Faktycznie.
Nie, na, na górze są. Ale teraz biorę ten, jak miałem tą umiejętność tej tarczy, to jest kompletnie bezużyteczna. Bo zanim to się postawi, to jeszcze trochę czasu mija. A zabić jak cię mają zabić, to i tak cię zabiją.
Mhm. Gdzie oni są?
Z Belego.
A tu jest znowu jakaś amunicja. No jest to na dole.
No jest.
Hey, over here.
Tutaj coś tu trzeba machnąć.
Come on, get me out.
Trzeba uwolnić tego gościa.
Thank you. Thank you. Is everyone else dead?
Teraz się z tym nie zdziwię. Coś tu jeszcze więcej jest?
Break my gear.
Jakiś granacik ogłuszający, dobra.
Reese, this is Paul Rhodes.
I co, już gdzieś przyszli, czy jeszcze tam?
We need that antenna patched and secured, and you just got elected to do it.
Nie no, spoko.
You copy?
Nie, bo myślałem, że idą goście.
But these people are monsters.
No ale jak nie, no to...
Nie, jeszcze nikogo nie widzę.
They'll kill us.
Nie ma co się męczyć za bardzo.
John, John, I need you to take a deep breath and find your balls.
Gościu, weź się w garść i szybciej, bo my musimy misję zrobić.
And when you find them, finish the fucking job.
No, to takie właśnie. Najgorsze to są takie pogawędki, nie że ominąć nawet.
Dobra, popatrzę sobie, co tam za bronie dostałem nowe.
Dużo nawet, dużo się nie nagadał. O, coś jest.
Nastękał, nastękał.
This is easy. This is fine.
O,
I koniec.
Got this.
coś tu rzeźbi.
Już się coś z- zaczęło się już, o. Jej.
Trzeba go osłaniać.
Warning. Hostiles incoming.
Dobra, patrzę tutaj, a tutaj z mojej strony idą.
Rzucę.
Granat, uwaga. O, flash dostałem. Też nic nie widzisz?
A.
Hej, cel dostaje obrażenia, tak nie może być.
Z której strony?
No tu od tej cały czas.
No, w sumie to ma.
No to jak ten, nie, nie jak się gra we dwóch, bo... Znaczy, dla mnie to nie jest ten, bo nie mój typ grania w ogóle. Za mało agresywny.
Aha.
It's going pretty good, but if you can stop me from getting shot at, I'd really appreciate that.
Ale jak ktoś postawi, nie, to też drużyna może ten mieć na plus. Darcełnie może się to przydać.
Nie, to...
Z mostu chyba tu idą.
No.
Warning.
No, idą tam.
Hostiles incoming.
Ej, ze snajperki to trochę walczyć.
Gdzieś tutaj ustawię tego, żeby jakby to można było się reanimować. Dobra, przeładowanie na snajperce to się nie będę męczyć.
Dobra. Next, please.
Jeszcze... Ej, jest tam koleś. Dobra.
Everything's okay.
Spokojnie, koleś, dasz radę. Bo kim jesteś, jesteś zwycięzcą.
C.
Hm.
Gdzie oni teraz idą?
Hostiles incoming.
Tutaj?
E, mi się wydaje, że z dwóch stron idą. Ja patrzę tu od mostu, tam patrzę z drugiej strony. Od mostu czysto.
O, jest.
E, ale...
Jeden został.
To teraz chyba z mostu będą iść, tak mi się wydaje.
Tak.
No, idą. Złoty jest. A teraz granat poszedł. O.
Już się chcę rzucić granat.
User joined your channel.
No.
Elo, dzień dobry.
Siemano. Kto przyszedł?
Z tej, z tej strony Kornik.
Nie, Kondzio. <laughs> Jestem Kornik, jest tylko jeden.
No. Ale tam ludzi.
Wi- witamy pasywnego gracza.
Ojej.
No właśnie.
Jakiego pasywnego?
Jesteś na nagraniu.
Patrz, dojadę go, do, dojadę go, patrz.
Dobrego, dobre.
Ja, ja.
Aha!
<laughs>
Jestem na nagraniu? Dzień dobry.
Jesteś. Dzisiaj jako ten twoje ulubiony A F K. <laughs>
Na awku, no.
<laughs>
That was a shitty thing for me
Najlepiej.
Nie no, dzisiaj nie awkuję, dzisiaj idziemy do Darka, nie?
to do to you. But now you're done, and we're patched in good here. There are no hostiles in your area, and we're sending a
Tak, tak. No.
Zaraz.
Dobra, czekaj, używamy lap, lap, laptopa.
squad to pick you up. You all right?
Dobra, misja ukończona.
Na korle poczekamy i jedziemy.
Mamy to. Już. Ale dojechałem bossa z ręki. W końcu.
No. Będziesz mógł sobie, Kondzio, zobaczyć, jak ten żółty dostaje od kapy z, z łokcia.
Z...
I z, z dymki i tam i
W ryja.
<laughs>
No dobra, to wielkie dzięki za nagranie.
O, już. No dzień dobry.
No, no już po misji.
No, dzięki, dzięki.
<laughs> Dziękujemy, Kondziu, za krótką, ale skuteczną odwiedzinę.
Fajnie się grało.
I do, i do zobaczyska w następnym odcinku.
No, guten Tag.
Hej!